Witam, tam kilka osób mi pisało w komentarzach odnośnie modernizacji skrzata mojego. No to wam nagram tutaj, co mi szkodzi. Po pierwsze, jak go kupiłem, to była rozwalona tutaj mocowanie od tego siłownika, od obrotu. Tu było to wyrwane. Także tu powzmacniałem, pospawałem wszystko, podokładałem blachy. Tu podokładałem jeszcze dodatkowe wzmocnienia, także tym jest spokój. Kolejna modernizacja to teraz w tym roku robiłem. Podczepianie skrzata jest dosyć uciążliwe, dosyć niewygodne. A teraz praktycznie tylko raz wysiadam z ciągnika. No ja mam w capku te haki C M B czy C B M, coś takiego. To sobie skorzystałem. Tutaj mi nie chciało to niestety wejść, więc dorobiłem sobie tutaj z blachy dziesiątki yy, węższe. Raz, że to jest bardzo szeroki rozstaw jak na, jak na trzydziestkę. To tutaj mi dużo lepiej pasuje, bo mam szersze opony, to też mi to trochę, trochę wadziło, to nawet musiałem to zrobić. I dodatkowo dużo łatwiej się podczepi, bo teraz tylko wysiadam raz, jak podjeżdżam, tak w takiej odległości, że mogę tutaj wejść, zaczepiam pompę, bo pompę też mam y, oryginalnie tak jak jest na multiplikatorze, na wałek nakładam. Y, zakładam tą pompę i sobie cofam, wtedy już sobie belkami tutaj od razu podnoszę do góry, kieruję sobie tam, mam taki kawałek pręta, żeby sobie cięgło ewentualnie, jak mi nie wchodzą tak jak chcę, jak idealnie nie jest, no to wtedy sobie je naciągnę i do góry zaczepiam. No i tutaj też rozwiązanie tej skrętnej, yy, skrętnej wieżyczki. Sk- skrzywiło mi cięgło, bo przy, przy czym? Przy tym jak się odpycham, odpychałem, bo, bo często też się odpycham. Jak od, odjeżdżam, jak kopię do tyłu, nie chce mi się przesiadać, podnosić ten, tylko podnoszę tutaj na łapach się podnoszę i odpycham, no i zgiąłem cięgło. No tutaj widzicie, yy, jak to jest rozjechane, te mocowanie tutaj właśnie przez to między innymi. I zastosowałem sobie taki profil, to jest chyba czterdzieści na czterdzieści ze ścianką, nie wiem, tam chyba czwórką, coś takiego. I tutaj sobie takie tulejki, rurki wspawałem, one są trochę za cienkie, powinny być grubsze, no ale póki, póki mi to nie, zobaczcie, już jest tutaj jajo, yy, tutaj już jest dosyć ładne jajo wybite, no ale jak, jak się wybije, to wtedy dam grubsze, już zrobię to porządniej. No i tutaj śrubę to trzeba by było naprostować, yy, wy po prostu zgiąć do środka, żeby to było wyprostowane. No i myślałem, żeby tutaj dać śrubę jakąś taką właśnie grubszą, jakąś, nie wiem, tu dwudziestkę czy dwudziestkę czwórkę nawet, jaka tutaj wchodzi, skręcić to śrubą, żeby to się nie rozłaziło i wtedy byłoby to bardziej sztywno, tylko by to chodziło w tej pozycji góra-dół. No i tylko, że znowu no na boki, bo on delikatnie na boki też pracuje, to tutaj ta tulejka nie może, nie, nie może mieć za dużego luzu, bo, bo też będzie ją krzywił, za, za małego luzu będzie ją krzywiło też, bo on delikatnie chodzi, wiadomo, tak jak na belkach, cały prawo, lewo.
Kolejna modernizacja, no to rozdzielacz. Ten oryginalny mam. W sumie to on działał, nie było jakiegoś tam problemu, trochę tam chyba ciekł, ale ten też nie jest idealny, też cieknie. Jest nowy ten bułgarski jakiś tam, czy coś takiego. Ale jest na, na tych mechanicznych joystickach, można powiedzieć. Cztery sekcje są na jednym, cztery na drugim, także, także jest dużo łatwiej się pracuje. No i zrobiłem sobie to na, yy, też na profilu. Tak na szybkości, ani nie pomalowane, ani nie oszlifowane, nie pospawane porządnie, tylko tak, tak żeby się trzymało po prostu. Tu jest regulowane na tych śrubach. Mogę sobie wysunąć, wsunąć w zależności od tego, jak, jakie tam potrzebuję do transportu. Mogę sobie schować bardziej, żeby mi tam do kabiny nie wchodziło, a jak pracuję, to sobie wysuwam i mam w kabinie rozdzielacz, także też dosyć wygodna sprawa. Tu mniej więcej kąt sobie określiłem, przyłożyłem, zobaczyłem. No wiadomo, że to musi być podczepione do ciągnika, jak tam mi pasuje, żeby to, żeby to pasowało, żeby było wygodnie po prostu. No i zbiornik. Zbiornik od Fiata Ducato, bo akurat taki mieli na szrocie, za tam za chyba siedemdziesiąt złotych kupiłem. Dołożyłem sobie tu mocowanie, dospawałem, i żeby, żeby ten olej był bezpieczniejszy, bo wiadomo, że olej też jest dosyć drogi. Tego oleju też tu jest sporo, więc y, czytałem, że te, bo ogólnie olej jest tutaj w tej ramie, ten rama jest jako zbiornik, ale że właśnie często pęka gdzieś tutaj i wtedy ten olej wszystki idzie, nie jesteśmy w stanie go złapać. Także zrobiłem sobie takie coś. Troszeczkę za duży jest ten zbiornik i, i troszeczkę taki, no, dużo miejsca zajmuje tu przy, przy podnoszeniu. Nie mogę wyżej podnieść, bo mi ten zbiornik haczy. Ostatnio go troszeczkę przerabiałem, dawałem go bardziej do tyłu, bo jak podnoszę, to mi tutaj wchodzi, aż, aż mi światła połamało w ciągniku. Także mógł być trochę inny, ale teraz to bym chyba zrobił z blachy, po prostu wyspawał taki prostokątny, bardziej bym go do tyłu przesunął i, i chociaż znowu do tyłu też nie można za bardzo przesunąć, no bo tutaj ramię jak się skręca, to też tutaj praktycznie dochodzi do samego końca, także na wszystko trzeba patrzeć. No i co więcej, tutaj mam wszystko już wypracowane dosyć, dosyć, nie jest, no nie ma tragedii, ale, ale super też nie jest, smaruję cały czas, żeby to jakoś chodziło, no jakoś tam bardzo dużo nie pracuje ten skrzat. Tutaj go raz rozerwałem na, na pniach, na korzeniach, wyrywałem, wykopywałem, no i, i mi się tutaj normalnie rozerwało. Był zgięty, ten siłownik tutaj wyszedł, no i rozerwało mi to, tak że tu musiałem to naprostować, dałem tutaj taki dwuteownik, pospawałem blachy, podokładałem, no a tutaj też dalej wybija niestety te, te tulejki.
Ale tyle co, co potrzebuję, to, to zdaję egzamin. Duży mam problem z tymi, zobaczcie tutaj na, nasmarkane, yy, z tymi sworzniami, że mi się obracają te, te oryginalnie są śrubki. No tutaj gdzie niegdzie, jak jest mniejsze obciążenie na siłownikach, no to jest ok. Ale tutaj, gdzie jest duże obciążenie, to strasznie obraca mi ten, musiałem zaspawać normalnie ten sworzeń, bo, bo strasznie go obraca. Tutaj jest też ok na tym siłowniku, a, a tu gdzie jest yy, większa siła, takie większe tarcie, no to jednak schodzi. Tutaj tak samo porobiłem. No i, i zobaczcie, jaki jest luz, cały czas to pracuje, tu się ta śruba trochę rozkręca. Tutaj też pospawałem i, i też pęka, bo no bo to pracuje duże są obciążenie. Ja jednak ja dałem troszeczkę chyba za dużą łyżkę, bo tu jest metrowa łyżka, dorobiłem skarpówkę taką i niestety duże obciążenie. Tutaj tak samo jest pospawane i, i też pęka. Także jest jak jest. Nie jest źle, mogło być lepiej, mogło być gorzej. W co jeszcze bym zrobił? Żałuję, że nie zrobiłem od razu, jak robiłem, bo robiłem dwie łyżki. Miałem tylko jedną oryginalną, a dorobiłem dwie jeszcze. Jedną dwudziestkę czy dwudziestkę piątkę, już nie pamiętam, i ta metrowa. To, że nie zrobiłem tutaj euroramki, żeby można było te łyżki zmieniać po prostu tak jak tura, że się zahacza, no tak jak tura, no tak jak oryginalnie mają te mini koparki, czy wszystkie koparki. Dwa haki, zahacza się tymi hakami i tutaj tylko jeden sworzeń wkładałoby się i dużo łatwiej by się zmieniało tę łyżkę, a tak to jednak trzeba dźwigać tą łyżkę, celować, żeby wtrafić tym sworzniem te tulejki, także no jakbym miał czas, to bym to z chęcią przerobił, bo zmiana jest naprawdę kłopotliwa. Fajnie byłoby go zrobić trochę tak, żeby wyglądał jak, jak człowiek, że tak powiem, w miarę, ale wiecie jak to jest, zawsze brak czasu. Staram się tak w miarę. Tutaj nawet no nie pomalowałem, pordzewiałe. Tutaj jak robiłem, no to zawsze jakoś tam staram się jakiś tam pomalować chociaż czymkolwiek, żeby to tak nie rdzewiało. Przydałoby się go najlepiej no wypiaskować i, i pomalować, nie tylko, że, że czas przede wszystkim, no i też koszty, bo wiadomo, tam co prawda piaskowanie to nie, nie ma takiej tragedii, bo tam mam znajomego, to mi w dobrej cenie piaskuje, ale, ale jednak farby to już by trzeba było epoksyd i poliuretan, bo jak już, jak już to piaskować, to już też porządnie to pomalować, nie jakimiś tam zwykłymi farbami, tak jak przyczepkę jak robiłem, to też wypiaskowana, pomalowana i, i jest spokój. Co chciałbym jeszcze bardzo dorobić, już nawet kupiłem rozdzielacz, tylko siłowniki jeszcze musiałem kupić, to te łapy, podpory hydrauliczne, bo jednak raz, że to jest Denerwujące te łapy chować cały czas, jak się gdzieś jedzie czy coś. No wiadomo, jak jest na, na robocie, jest tam dużo miejsca, to nie ma problemu. Czasami są wąskie, czy gdzieś trzeba gdzieś do czegoś podjechać, no to wtedy no za szerokie są te łapy, po prostu haczą. Jest, jest problem. No i wysokość. Jak głęboko się kopie, to też jest na przykład yy, składam, żeby głębiej można było kopać, tam nawet do dwóch i pół metra można kopać, tak maksymalnie. A bym zrobił tak jak Chris chyba. Obciął. Najle-, najchętniej to ja bym to gdzieś tutaj nawet obciął, tak, tutaj dorobił i tutaj po prostu takie podpory, jak mają takie yy, no koparki ogólnie. Ja myślałem, żeby to wziąć od jakiegoś takiej małej, yy, jak są te wysięgniki małe na, na busach, coś takiego, taki siłownik wspawać i, i żeby to nie trzeba było już tego składać, tylko po prostu na tych łapach sobie raz, że sobie reguluję poziom, bo jak mam pochylony teren, to metrowa, jak łyżka jest skarpówka, no to mogę sobie prawo, lewo wyrównać, a teraz tak jak postawię, tak jest, jaki mam grunt, tak jest. No i dodatkowo też podniósłbym się wyżej, to on był też bardziej stabilny, można byłoby, nie wiem, czy ciągnik by też, teoretycznie nie wiem, czy na tych cięgłach by się, cięgła poszły do góry, czy by podniosło ciągnik, żeby go dociążyć też. Czasem jak jest twarda ziemia, się wbijamy, podnosimy się całym skrzatem, to jeszcze bym ciągnik na ciągnik podniósł, tym bardziej, że tura mam w capku, to też przód podnoszę, to jakbym sobie tył podniósł jeszcze, to żeby był całkiem stabilny i, i dużo bardziej wydajny, że tak powiem. No dobra, macie jakieś jeszcze pytania, to piszcie, staram się odpowiedzieć. Zapraszam do, do komentowania, do subskrybowania. Rozwijajmy trochę ten kanał, jak już jest, to niech Wam służy. Cześć.